Nowy Need for Speed już zaraz. Oho, kolejny. Ubisoft w obliczu strajku. O proszę, doczekali się. I PlayStation traci pieniądze. Pewnie w związku z tym, że nie wydają żadnej gry w ciągu roku.
Plotki dotyczące PlayStation pięć Pro towarzyszą nam od dłuższego czasu i często wracają jak bumerang ze zdwojoną siłą, dostarczając nam więcej informacji
Zobaczymy. Mhm. No mówi się o tym. Dużo ludzi chyba mówi, że ten, że PlayStation pięć Pro ma wyjść wraz y, jakoś pod G T A sześć trochę. Coś w tym stylu.
o potencjalnym przyszłym wydaniu pół generacji od Sony. Według posiadanej wiedzy przez jednego z insiderów możemy już powoli przygotowywać portfele, gdyż cena rzekomo jest już ustalona, chociaż nie każdy będzie ucieszony i o pieniądze wcale tu nie chodzi.
Oho. No zobaczymy.
Oprócz tego poruszę temat dość katastrofalnej sytuacji Sony na giełdzie i ich kiepskim roku fiskalnym, kolejnych problemach wewnątrz Ubisoftu i niezadowoleniu ich pracowników, doniesieniach o kolejnym Need for Speedzie, planach twórców Baldur's Gate trzy na otworzenie studia w Polsce, finansowym sukcesie właścicieli marki Dungeons and Dragons w związku ze sprzedażą Baldur's Gate trzy, czy reakcji twórców Palworld na znaczący spadek graczy.
No właśnie. Pracowników?
Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku za sprawą
Spadek graczy w Palworldzie to chyba normalna sprawa, po prostu przechodzisz w pewnym momencie grę. Kurde, i tak ta gra się trzyma pewnie na zarąbistym poziomie, ale no, pogadamy o tym.
nieoficjalnych doniesień dowiedzieliśmy się paru konkretów na temat specyfikacji PlayStation pięć Pro i dalszej współpracy Sony z A M D, aby stworzyć lepszą wersję podstawowej konsoli, jak również zasugerowaną możliwą datę premiery rzekomo gdzieś w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Ja powoli przestaję sobie wyobrażać, jak bardzo może być wydajniejsza konsola, skoro grałem w Final Fantasy szesnaście i to, co widziałem, tak mi rozwalało głowę, jeżeli chodzi o jakość i płynność, że nie wiem.
Jeden z insiderów mający swoje wtyki w firmach produkujących podzespoły stwierdził, że z pewnością taka wersja konsoli pojawi się pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego, najprawdopodobniej na święta. Uważa również, że nie istnieją żadne przesłanki, które mogłyby sugerować drastycznie wyższą cenę produkcji takiego urządzenia od zwykłego PlayStation pięć, natomiast miałaby to być jedynie wersja bez napędu.
Rozwalało bitrate? No tak, ale to już kwestia Twitcha, nie?
Podobnie jak z wersją Slim, żeby korzystać z płyt trzeba będzie zafundować sobie odtwarzacz. I oczywistym też jest to, że będzie on swoje kosztował.
Odtwarzacz to ja.
Pozostając jeszcze przy niebieskich i ich
pięć stów chyba kosztuje ten napęd. pięć sześć stów można kupić se to w tym w MediaMarkcie. Trochę dużo, ale z drugiej strony jak tego nie potrzebujesz, to masz tańszą konsolkę, nie? Ja tak sobie ogarnąłem w digitalu.
poczynaniach. Zgodnie z informacjami, jakie przekazał nam japoński gigant, sprzedaż PlayStation pięć prawdopodobnie osiągnęła swój szczyt i w nadchodzącym czasie należy spodziewać się spadku sprzedawanych egzemplarzy.
No słuchaj, <laughs> po pierwsze sprzedaż pewnie zdobyła szczyt, a po drugie ciężko, żeby sprzedało się więcej konsoli, dużo więcej nagle, jeżeli oni nie planują wydać żadnej gry w ciągu roku fiskalnego następnego. Przecież to jest jakiś, nie wiem, to jest dla mnie ewenement, że oni sobie powiedzieli, ej, przez rok nic nie robimy.
<laughs> Trochę tak. No dobra, będą stawiać na jakieś gry usługi czy coś w tym stylu, ale wielkie franczyzowe singleplayery mają nie wychodzić. Przecież to jest absurdalne. A te, te ekskluzywy kręcą całą sprzedaż konsoli. No nikt nie kupuje PlayStation, no może ktoś, ale niewiele osób kupuje PlayStation, żeby Netflixa na nim oglądać, nie?
Po tej wiadomości nie trzeba było długo czekać na reakcję giełdy, gdzie akcje firmy drastycznie straciły na wartości. Według Bloomberg spadły one w czwartek nawet o osiem i cztery dziesiąte procent, a wszystko to za sprawą opublikowanego raportu finansowego Sony.
Bardzo dużo.
Wynika z niego, że oczekiwana sprzedaż dwudziestu pięciu milionów sztuk nowej konsoli nie zostanie osiągnięta w tym roku fiskalnym i spodziewany jest wynik mniejszy o cztery miliony od początkowo zakładanego.
dwadzieścia jeden milionów konsol to i tak sporo, no ale wiadomo.
Co więcej, nie należy oczekiwać w bliższej przyszłości dużych tytułów wydanych od tego producenta. Nadzieją na poprawę swojej sytuacji ma być umożliwienie pecetowcom ogranie ekskluzywnych gier Sony i ukierunkowanie się w stronę multiplatformówek, jak również obniżenie cen P S pięć Slim. Różni analitycy czy doradcy finansowi zaznaczają, że konkurencja ze strony Microsoftu, a szczególnie Game Pass wprowadzony przez rywali, stał się głównym problemem dla twórców
No właśnie. Game Pass miażdży Sony na głowę. Miażdży. Sony w ogóle nie ma odpowiedzi na to dobrej. Kompletnie.
PlayStation. Nasze powołanie i miłość do tego zawodu nie są pretekstem, żeby traktować nas jak meble. Nie zgadzamy się na to, aby traktowano nas jak coś zbędnego. Powiedzmy sobie szczerze, w oczach zarządu pogarszanie się naszych warunków życia nie jest już błędem, ale czymś oczekiwanym.
O proszę. Ale przykre.
Takie komentarze padają od członków Związku Pracowników Branży Gier Wideo we Francji, którzy wzywali do strajku przeciwko Ubisoft po tym, jak negocjacje z kierownictwem odnośnie podwyżek okazały się fiaskiem. Oczekiwano podniesienia płac o pięć procent w całej firmie, kiedy to zarząd był w stanie zgodzić się na jedynie takowe od dwóch do trzech procent. W związku z czym pracownicy Ubisoftu zorganizowali strajk całodniowy, dając upust swojemu niezadowoleniu.
Jezus. Ludzie.
Związkowcy zaznaczają, że w raporcie finansowym Ubisoft podkreślił, że cieszy się świetnymi wynikami w aktualnym roku fiskalnym, a więc też nie
Zacznijcie doceniać, kurwa, swoich pracowników, nie? Chociaż akurat jeśli chodzi o Ubisoft, to no. <laughs> Może tym od Skull and Bones nie dawać za dużo, ale na pewno znajdzie się kilka gier, które można by było <laughs> no, uznać.
powinno stanowić to dla nich problemu, żeby zapewnić swoim zatrudnionym lepsze pensje. Ta sytuacja zdaje się tylko potwierdzać, jak kiepsko dzieje się u francuskich deweloperów. Już w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego słychać było echa intensywnej aktywności w Criterion Games, które prowadziło poszukiwania specjalistów na nowe miejsca pracy do zespołu pracującego nad rewolucyjną odsłoną Need for Speed.
Nigdy mnie nie jarały gry wyścigowe. Nigdy. Kompletnie nie czułem. Szczerze, dla mnie najfajniejszą grą wyścigową był Grid dwa i Mario Kart.
Ostatnie doniesienia sugerują, że nowa gra o wyścigach ma być już na ukończeniu, a sami deweloperzy zaprosili do swojej siedziby w Guildford w Wielkiej Brytanii szereg twórców i influencerów związanych z serią.
Autentycznie. Reszta mnie nie jarała w ogóle.
Priorytetem dla Criterion Games jest zebranie jak największej liczby opinii od potencjalnych graczy. Co więcej, raporty od redakcji serwisu X-Fire zdają się potwierdzać, że zespół szykuje się do wielkiego ogłoszenia nowego tytułu. Takie działania od tych twórców zazwyczaj nie są kojarzone z prostymi aktualizacjami do istniejących już tytułów, lecz sugerują poważne przemyślane przedsięwzięcie, czyli mianowicie kolejne wydanie.
Hype na to na pewno będzie, bo dużo ludzi lubi te gry.
Ciekawymi informacjami podzielił się serwis gry online, który dzięki swoim zaufanym informatorom dowiedział się, że renomowane studio Larian Studios, znane z wyprodukowania takiej gry jak chociażby Baldur's Gate trzy, planuje otworzyć swoje kolejne studio właśnie w Polsce.
Oho. A, gramy właśnie w Baldurka. <laughs> A to ciekawe.
Warto dodać, że udział w powstawaniu gry dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zaangażowane było katowickie Anshar Studios. Jeżeli plotki się potwierdzą i takie studio rzeczywiście powstanie, będzie to jedynie potwierdzenie rosnącego znaczenia polskiego rynku gier wideo w oczach wielu gigantów zagranicznych, a to dobrze wróży dla polskiej branży gier.
Nie wiedziałem. Nic, tylko się cieszyć.
Daleko nie odchodząc od tematu Baldura, związany z nimi umową właściciel praw do marki Dungeons and Dragons, Hasbro, pochwalił się, że dzięki tej niejako współpracy firma zarobiła aż dziewięćdziesiąt milionów dolarów.
Ja pitole, <laughs> ale Baldur wyfarmił.
Dyrektor generalny zapewnił, że taki obrót spraw zapewni więcej produkcji opartych na ich marce, a w perspektywie najbliższych kilku lat pojawi się więcej tytułów i będą one napędzać tę franczyzę równie efektywnie co Baldur's Gate trzy.
Zarąbiście. Dungeons and Dragons to jest, kurde, dru- drugą młodość przeżywa tak naprawdę. Wydaje mi się, że gdzieś tam od momentu, kiedy to... Może to śmiesznie zabrzmi, ale od momentu, kiedy w, w Netflixowym Stranger Things pokazało się Dungeons and Dragons, powoli chyba zainteresowanie tym wróciło na wyższy poziom, bo wiadomo, to była gra raczej, w którą się grało dawno temu, teraz gdzieś znowu, a gry oparte na tym systemie, no będą na pewno dźwigać, to będą takim spadkobiercą tego systemu, nie? Papierowego. Fajne.
Pocket Pair wraz ze swoim tytułem Palworld było wielkim zaskoczeniem, kiedy z dnia na dzień biło rekordy popularności, a ilość graczy
O! To jestem ciekawy, co i jak. Jestem wielkim fanem Palworlda, naprawdę, ta gra jest super.
tylko się zwiększała. Chociaż teraz zainteresowanie wokół tej gry zdążyło już mocno wyhamować, to wciąż pozostaje na wysokich pozycjach pod względem ilości graczy cieszących się rozgrywką.
Sprawdźmy to teraz.
Jednakże
Sprawdźmy to teraz. Steam Database. Palworld. Zobaczmy, jak to wygląda. Steam Charts. No pik ponad dwa miliony to wiadomo, ale aktualnie gra czterysta tysięcy graczy. To jest ogromna liczba dalej. To jest dalej ogromna liczba. Dla porównania, dla porównania yy, możemy sobie wziąć jakąkolwiek inną grę, nie wiem. Apex Legends, tak? Popularna gra usługa, dwieście osiemdziesiąt dwa tysiące. W Palworlda dalej gra więcej, no. To jest bardzo dobry wynik.
na ten spadek nie został obojętny jeden z twórców i deweloperów, który głównie zajmuje się z kontaktem z fanami i skomentował nieco całą tą sytuację. W dość obszernym poście na Twitterze wyjawił, że w maju poprzedniego roku obstawiał, że więcej niż pięćdziesiąt tysięcy graczy nie uda się przekroczyć Palworldowi, co jedynie pokazuje, jak ten gorszy okres wcale nie wydaje się być jakkolwiek zły. Zaznaczył również, że nie jest to tytuł, który jest w stanie otrzymywać nową zawartość co tydzień i na większe aktualizacje przyjdzie nieco poczekać, ale zdecydowanie
No dobra, ty, ale to, to chyba jak z każdą grą, która nie jest typowo grą usługą. No to jest normalne, że masz jakiś content, przechodzisz ten content, odpuszczasz sobie gierkę, a jak wyjdzie jakiś duży update, to se wrócisz, no. No to jest zupełnie normalny cykl gry. Czemu ludzie się przyzwyczaili do tego, <laughs> Że co tydzień muszą dostawać jakiegoś patcha. <laughs> To, to, to z mega zmianami nagle. Nie, nie, to tak nie działa. Wydałeś sto złotych tam na Palworlda, nie wiem czy sto, nie pamiętam ile ta gra kosztuje, ale coś koło. No i masz grę, przechodzisz sobie, bawisz się, jak ci się znudzi zabawa z tymi Pokemonami, nazwijmy to, palami, no to, to idziesz dalej w coś innego pograć, a jak będzie update z nowymi palami czy dungeonami, to se wrócisz. That's it.
będzie warto. Jak podkreśla, sama gra
Normalnie, ja chcę co tydzień nowego bossa w Eldenie. No, to, to jest mniej więcej ten, ten mindset, bez sensu. I, i tak ta, taka liczba graczy po takim czasie od boomu, bo boom był chyba z miesiąc temu, tak? Może trochę więcej nawet, to jest naprawdę super wynik.
jest póki co we wczesnym dostępie, a sam dostępny content jest możliwy do ukończenia, więc też nie ma nic w tym złego, że użytkownikom znudzi się po prostu rozgrywka po jakimś czasie.
Muszę sobie wrócić do Palworlda kiedyś, bo przerwałem.
Jak uważa deweloper, w międzyczasie gracze powinni sprawdzać inne pozycje bez wyrzutów sumienia, a autorzy i tak czy siak będą kochać swoją społeczność. Bez różnicy, czy ktoś aktualnie bawi się w Palworld, czy czeka na kolejne rozszerzenia i bawi się
Ta gra ma ogromny potencjał. Ja tylko mam nadzieję, że nie zmarnują go twórcy, bo to naprawdę dla mnie to, ja już wielokrotnie to mówiłem i będę to powtarzał za każdym razem, jak o Palworldzie będzie mowa, to jest benchmark tego, jakie Pokemony mogą być, jeśli twórcy się starają, tak naprawdę. I liczę na to, że, że będą się starać dalej, nie? Także tak.
się w innych tytułach.
A i to koniec filmu. Spoko film, krótki, ale, ale spoko.